Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym odcinku. Dziękuję za subskrypcję, komentowanie, łapki w górę. Bardzo ciekawe są niektóre komentarze i niektóre podejście, czy nawet <clears throat> przekonania. Można powiedzieć, że też nawet pewność, bardzo ciekawe. Kochani, tak sobie <clears throat> pomyślałam, że w tych czasach potrzebujemy takich krótkich, długich również, ale krótkich poradników, jak na przykład budować pewność siebie w kontaktach z ludźmi. Bo przecież my, moi drodzy, nie rodzimy się od razu pewni siebie, tacy wiecie już, że nie musimy nad tym pracować. No bo zanim w ogóle zaczniemy tak się czuć, to potrzebujemy doświadczać, tak? Czyli przebyć jakąś drogę porażek, rozczarowań, czy też nawet sukcesów, tak? Prawidłowe takie rozumienie siebie. To taki jest proces, w którym można sobie pomóc, tak? Po pierwsze, moi kochani, jest takie krótkie ćwiczonko, znaczy niektórym zajmie trochę dłużej czasu, innym krócej. <clears throat> Słuchajcie, nasze przekonania bowiem powinny się opierać na przeżytych doświadczeniach. Ale nie powinniśmy zapominać o możliwościach naszych, które no, są mocne. Przykładem na przykład jest stwierdzenie, że można powiedzieć, odważnie odnoszę sukcesy bez względu na okoliczności, tak? Ale to stwierdzenie mówi o zdolnościach do przezwyciężania niepowodzeń i rozczarowań życiowych. Ale aby stworzyć sobie takie jakby osobiste, silne przekonania, można wykonać tego typu ćwiczenie. No po pierwsze, musimy usiąść i pomyśleć sobie przez 10 minut i spisać kluczowe wyzwania z naszego życia. Oraz, to jest po pierwsze, po drugie zastanowić się, w jaki sposób poradziliśmy sobie z tymi wyzwaniami. Następnie tak poświęcić z 5-10 minut i wypowiedzieć te wyzwania na głos, tak? I teraz pod każdym tym wyzwaniem napisać to stwierdzenie, jak sobie poradziliśmy pod każdym wyzwaniem. Czyli i poświęcamy te 10 minut, aby je wypowiedzieć na głos, przeczytać sobie, tak? I wybieramy stwierdzenie, które wzmacnia według nas nasze możliwości. I teraz możemy je zapisać na kartce i powiesić w widocznym miejscu. Niekoniecznie w jednym, bo możemy powiesić w kuchni, w sypialni, tak? Nie wiem, nawet na przedpokoju. I jeszcze dodatkowo nosić je, no, dziewczyny w torebkach, a panowie na przykład w portfelach.
Słuchajcie, to ćwiczenie jest bardzo fajne, ale ćwicz, ćwicz, ćwicz i jeszcze raz ćwicz. To przeraża ludzi, jak się powtarza 300 razy ćwicz, ćwicz, ćwicz. Niektórych ludzi to przeraża, ale im bardziej zwracamy uwagę na poziom swojej pewności siebie, ćwiczymy poprzez pracę nad nią, tym bardziej stajemy się pewni siebie. Masło maślane zrobiła <laughs> pewnie, ale słuchajcie, my wiemy, w których rzeczach jesteśmy już dobrzy, a w których jeszcze nie. I musimy uwierzyć, że posiadamy takie umiejętności, które pomogą nam napędzać siebie samego do tego sukcesu. Ponieważ, słuchajcie, wątpienie w siebie powstrzymuje nas przed jakimkolwiek działaniem, nawet przed próbą działania niektórych z nas, tak? Słuchajcie, i musimy w to uwierzyć, że damy radę, chociaż może to wymagać w niektórych przypadkach wielu prób, tak? No bo to wzmacniać pewność siebie musimy cały czas. Cały czas. To tak jak mięśnie. Ktoś ćwiczy i wzmacnia te mięśnie, tak? No to ćwiczy regularnie. I tu jest podobnie. No przeciw, bo wiecie, jak tego nie będziemy robić, no to życie może nas uderzyć takim niespodziewanym nawet rozczarowaniem, tak? To były dwa punkty z tego takiego 5 punktów. Trzecie to jest otoczyć się pewnymi siebie i kompetentnymi ludźmi w otoczeniu, w swoim otoczeniu, tak? Ponieważ odzwierciedlamy zarówno osoby, z którymi spędzamy czas, jak i swoje otoczenie. Dlatego ważne jest, moi kochani, abyśmy spędzali jak najwięcej czasu z osobami, albo jeżeli nie mamy to, wiecie, no w zabieganym świecie, ale żebyśmy spędzali czas z osobami, które przejawiają taką odwagę w działaniu, w myśleniu, tak? Ponieważ poprzez to, jak z nimi przebywamy, obserwujemy to, tak? To zaczynamy też budować własną pewność siebie. I jakby pogłębiamy tą wiarę w samych siebie, tak? Obecność tych ludzi będzie nie tylko przypomnieniem, jak być pewnym siebie w trudnych takich czasach naszych teraz, ale też przypomni, że nie jesteśmy sami w tej podróży, tak? W tym całym swoim życiu nie jesteśmy sami. I czwarte to jest taki punkt, że śledźmy swoje osiągnięcia. Ponieważ słuchajcie, w chwili takiego wystąpienia wątpliwości może się w nas odezwać znowu ten głos, albo nawet agresywny krytyk wewnętrzny.
I może on doprowadzić do całkowitego ataku na nasze przekonania i na naszą pewność siebie. W ogóle to jest tak, słuchajcie, że doskonale pamiętamy, co zrobiliśmy źle, a niekoniecznie pamiętamy w danej chwili, kiedy ten krytyk wewnętrzny nas atakuje, co zrobiliśmy dobrze, nie? Więc kiedy spisujemy te swoje osiągnięcia, możemy zawsze się odwołać do nich w trudnych sytuacjach, chwilach dla nas, tak? Ponieważ to, co spisane, to my widzimy, możemy sobie na głos przeczytać. To jest namacalny fakt. <clears throat> Przepraszam, namacalny fakt naszych umiejętności, odwagi, osiągnięć naszych, tak? Są to też takie podpowiedzi do ponownego jakby ponownej wiary w siebie w chwilach tych zwątpienia, w chwilach zwątpienia, tak? No i ostatnim takim punktem w tym krótkim poradniku, no, doceniajmy siebie każdego dnia, moi drodzy. No, budowanie wiary w siebie to jest też długotrwały proces. Wielu z Was, czy z nas ogólnie, może to zniechęcać, tak? Ostatecznie bowiem no to, co myślimy o sobie sami, my sami, to tworzymy to w sobie, tak? Czyli to, co myślimy o sobie my sami, to tworzymy tą swoją pewność siebie. Słuchajcie, pamiętajcie, żeby pracować w dowolnych porach, jak Wam pasuje, codziennie ćwiczyć, tak? Śledzić swoje zwycięstwa wręcz, otaczać się ludźmi, którzy są pewni siebie, tak? Takie praktyki, można powiedzieć. Takie praktyki, kochani, zapewnią nam właśnie pewność siebie. No, skład jest taki, że polonistka by mnie zabiła, ale tą pewność siebie potrzebną do osiągnięcia tego, co chcemy osiągnąć, tak? Co jest możliwe dla nas i musimy też sobie spisywać taki jak nasz potencjał. Te wszystkie ćwiczenia, moi drodzy, ich jest mnóstwo w internecie, w książkach. W internecie mam na myśli artykuły, wypowiedzi, w książkach. Tylko często, gęsto my nie mamy czasu przeczytać tej książki, albo zaczynamy ją czytać i ona jest tak napisana, że nie współgra z nami. To nie znaczy, że ktoś, kto ją pisał, to on już się nie zna, te jego metody, bo jest mnóstwo metod, tak? Te jego metody są jakieś dziwne, ciężkie, nie. Po prostu niektórzy z nas nie mają tego zaparcia, żeby sobie przeczytać tego typu poradniki, jeżeli one są za długie, nie? W tych krótkich poradnikach świetnie się to sprawdza, bo mamy to wypunktowane.
Bez zbędnych, można powiedzieć, przykładów, dla niektórych zbędnych przykładów, przepraszam, bo to są zazwyczaj proste poradniki. Natomiast w poradnikach takich, jak już wspomniałam, książkowych z przykładami, te ćwiczenia tam już też są takie troszeczkę dłuższe, nie? Takie rozbudowane. O, można powiedzieć, że one są nawet rozbudowane. To ćwiczenie, które dzisiaj postanowiłam Wam przedstawić, wielokrotnie sprawdzałam na sobie. Jeżeli chodzi o mnie, to to zadziałało. Bo musicie też pamiętać, że musicie sobie dobrać ćwiczenie, które Wam będzie pasowało. To, które ja Wam przedstawiłam, niekoniecznie musi Wam pasować, tak? Ale tak sobie pomyślałam, że podzielę się z Wami w tych trudnych czasach, jak jeszcze wzmocnić tą pewność siebie. Bo przecież my możemy wykonywać kilka ćwiczeń, nie? Nie jest koniecznie, że to musi być jedno ćwiczenie czy dwa. Na tyle, na ile mamy czas. Ważne jest też takie samodyscyplina, samozaparcie, co jest też trudne, bo przychodzimy z pracy do domu, w domu mamy przecież też obowiązki, tak? I my wieczorami już jesteśmy po prostu zmęczeni. Ale taką chwilkę na krótkie ćwiczenie można sobie poświęcić tą chwilkę, tak? Myślę, że prawie każdy znajdzie. No dla chcącego nic trudnego, ale rozumiem, że teraz to w ogóle zabiegane są czasy. No i znaleźć tą chwilkę dla siebie jest czasami ciężko. Moi kochani, ja dziękuję Wam serdecznie za uwagę. No i czego Wam mogę życzyć? Słuchajcie, no zdrowia, jak zawsze na zakończenie każdego filmiku. No bo jak mamy zdrowie, moi drodzy, to resztę przezwyciężymy, tak? <laughs> Dziękuję Wam serdecznie i do usłyszenia wkrótce.